Sol, musimy jakoś przez to przejść. Zaufaj mi. Sol i ja chcemy wam coś powiedzieć. Tato, jesteś gejem? Jakoś tego nie widzę. Już widzę. Mamo, widzę i nie mogę przestać. Netflix, serial oryginalny. Co możemy zrobić? Nic. Łykniesz Valium? Frankie, Sol ma krawat, który dałam Robertowi na Dzień Ojca. Rzucili nas i wymieniają się ciuchami. Robert to mój partner, ale nie tylko jako znany wam wspólnik w kancelarii. Jako homoseksualiści dzielimy życie. Skomplikowana sprawa z tym partnerem, prawda? Mamy najlepszy mały burdelik w Teksasie. Jesteś cholernie seksowna. Ona jest nienasycona. Przyszło twoje krzesełko. To taki żarcik mój i Sola. Ja będę siedzieć na twarzy Ryana Goslinga.